No, 3 kwiecień. Jedziemy sobie na przejażdżkę, bo dzisiaj ładna pogoda. Minęliśmy Orzechowicze i jedziemy dalej. Na taką lekką przejażdżkę. Wiaterek trochę w twarz, ale to nic. No i mamy Mulawicze. I jedziemy sobie. Pogoda piękna. No, stanęliśmy się napić. No już mamy do Strabli tam rzut kamieniem. No i niedaleko spotkamy się. Wszyscy gdzieś w jednym miejscu. No i Strabla. Z wczesnej wiosny Strabla. Droga na Łyse. A my jedziemy dalej. I zaraz będziemy na mostku. Tam na końcu. O, gmina. My zawsze na doktorce jeździmy. Tutaj, ale tym razem inaczej. Tym razem polecimy w lewo. No jesteśmy u Stasia. Na miejscu, gdzie łapie rybki. O, słynny wędkarz z Podlasia.
Nie dziwi nic, nie dziwi.
Nie dziwi. Siedzi i oczekuje na rybę, aż weźmie.
Tak.
Przyjechaliśmy go odwiedzić, wspomóc go duchowo, bo nie wiadomo, no, jak to z rybą, albo ona, albo on.
Albo ja ją, albo ona mnie.
No może zasłabnie czy co, tak dalej.
No, wyjeżdżamy już z Samułek. Minęliśmy już ośrodek ten wypoczynkowy. Jedziemy taką drogą okrężną do domu. I strabelka. Piękna strabelka. I jedziemy. I wracamy. Jedziemy do Mulawicz. Fajna droga. Już pąki i drzewa puszczają i krzewy. Dobrze. I Mulawicze.
Chłopcy jadą. Chłopcy jadą. Krówki mogą przejść. Boćki, boćki, bo żeś krzyknął. Krzyknąłeś i boćki poderwały się. Stołowacz. Cichutko, spokojnie, droga, pierwsza klasa. No i mamy Orzechowicze przed nami. Ładna droga, to i samochody zaczęły jeździć. Ale to z dzierewni. Tak, a tu słynny wigwam. Tu słynny wigwam. A gościu siedzi, pilnuje stawu. O, bo tam rybki pewnie ma. Jakieś zakontraktowane. Zakaz połowu nawet znak. Już jesteśmy w Bielsku. I zaraz będziemy w domku.
To wiesz.
No, przyjechaliśmy do parku. Tak jak widać na załączonym obrazku.
Park, czy to jest park, czy to park sztywny.
Nie, to jest park Aleksandra Jagiellończyka.
Jakie? Nazwa.
Pamiętam dokładnie.
Nazwa.
Aleksandra Jagiellończyka, króla Polski. No.
Myślałem, że nie wiem.
Tak, ja bym nie wiedział. No i zakończyliśmy tę naszą wycieczkę. 44 km. No idziemy do domu, będzie 44,5. Oto nasz przewodnik wycieczki, tu nas prowadził. Tutaj młody adept. No i ja, nie? I zapraszamy na wycieczkę. Bo to dopiero rozgrzewka przed sezonem. Także będziemy jeszcze wiele miejsc ciekawych odwiedzać. Dzisiaj byliśmy w Sabułkach. Odwiedziliśmy pewnego wędkarza, jak widzieliście. Także zapraszamy na wycieczki. Fajna sprawa. Ptaszki śpiewają, piękna pogoda. Super.